Minęła właśnie w Radiu BK Live.
11. Wiadomości przygotowała i przedstawi Justyna Krzysztanowicz.
W miniony weekend Ochotnicza Straż Pożarna w Grodkowie-Zawiszach uroczyście obchodziła 60-lecie swojej działalności. Jednostka liczy dziś 40 członków, w tym 8 kobiet. Strażacy stale się rozwijają, modernizują remizę i pozyskują nowy sprzęt, czuwając nad bezpieczeństwem gminy Sierpc. Podczas uroczystości jednostka oraz jeden z druhów zostali uhonorowani medalem pamiątkowym Pro Mazowia od marszałka województwa mazowieckiego. Wyróżniającym się strażakom wręczono także medale za zasługi dla pożarnictwa oraz statuetki od wójta gminy Sierpc za wieloletnie zaangażowanie. Prezes jednostki Artur Zduńczyk podkreślił, że strażactwo to tradycja rodzinna i wyraził dumę z ciągłego rozwoju oraz dobrej współpracy z sąsiednimi jednostkami OSP. Gratulujemy druhom z OSP Grodkowo-Zawisze i dziękujemy za 60 lat ofiarnej służby. Sierpeccy policjanci zatrzymali 36-letniego mieszkańca gminy Szczutowo, który odpowie za poważne przestępstwa, w tym naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego. Do zdarzenia doszło w poniedziałek, 17 listopada, na terenie szkoły podstawowej w Gujsku podczas zebrania z rodzicami. Mężczyzna, którego wyproszono ze spotkania z powodu niewłaściwego zachowania, wpadł w furię. Na korytarzu uderzył 41-letnią kobietę w twarz, a następnie popchnął dyrektor szkoły, powodując jej upadek i obrażenia. Ponadto agresor uszkodził dwa samochody zaparkowane na szkolnym parkingu. Badanie wykazało, że 36-latek był pod wpływem alkoholu, mając prawie 0,8 promila w organizmie. Ustalono również, że był już wcześniej karany za podobne przestępstwo. Mężczyzna usłyszał zarzuty, m.in. uszkodzenie mienia i naruszenie nietykalności funkcjonariusza. Sąd w czwartek 20 listopada zastosował wobec niego tymczasowy areszt na 3 miesiące. Grozi mu kara nawet do 7,5 roku pozbawienia wolności. Gmina Szczutowo pochwaliła się zakupem nowego autobusu szkolnego. Zakup był możliwy dzięki współfinansowaniu ze środków samorządu województwa mazowieckiego w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Autobusy dla Mazowieckich Szkół. Całkowita wartość ponad 538 tysięcy złotych. Kwota dofinansowania 301 tysięcy złotych. Nowy, nowoczesny pojazd to gwarancja lepszego komfortu i przede wszystkim większego bezpieczeństwa dla najmłodszych mieszkańców gminy Szczutowo. Po te i wiele innych wiadomości zapraszamy na stronę internetową www.wsierpcu.pl.
Pogoda w Sierpcu.
Sierpc, mamy 11 i chmury trzymają się mocno. Cały poranek jakby w szarym filmie bez scen słońca. Termometr pokazuje wciąż -1 stopień, więc zimno jest wyczuwalne, ale pod warstwą ciepłych ubrań da się żyć. To idealny moment, by zastanowić się, co dziś przyniesie dzień. Może ciepła herbata na balkonie albo spacer z ciekawą playlistą. Nie zapomnij też o szaliku, niech ogrzeje twój kark i poprawi nastrój, zanim ruszysz w dalszą część dnia.
Pogoda w Sierpcu.
Radio BK Live! Radio BK Live, Radio BK Live, Radio BK Live, Radio BK Live.